Witam serdecznie na kanale Siła Umysłu. Ja nazywam się Daniel Domaradzki i jestem ekspertem od medytacji, programowania umysłu oraz trenerem mentalnym. W tym odcinku pomówimy sobie o medytacji mistycznej. Czym jest medytacja mistyczna, do czego się wykorzystuje i przede wszystkim w jaki sposób Ty możesz nauczyć się medytacji mistycznej już teraz, nie wychodząc z domu. Medytacja mistyczna, jak nazwa wskazuje, jest rodzajem medytacji, który zmierza do osiągania stanów mistycznych. Co to znaczy stanów mistycznych? Możemy to nazwać oświeceniem, możemy to nazwać kosmiczną unią, możemy to nazwać wyższymi stanami świadomości albo po prostu dobrym samopoczuciem. Medytacja mistyczna w dużej mierze opiera się na stosowaniu technik, które są nie do końca mierzalne i aby znaleźć w nich zastosowanie praktyczne, trzeba się trochę nagłówkować. Nie oznacza to oczywiście, że z praktycznego punktu widzenia jest ona bezużyteczna. Jest ona po prostu czymś bardziej w rodzaju sztuki, aniżeli matematyki. Zatem przechodząc do konkretów, porozmawiajmy sobie o tym, w jaki sposób Ty możesz dzisiaj nauczyć się medytacji mistycznej i sam temat zaczniemy od pracy z energią ki oraz medytacji z czakrami. Energia ki, zwana także chi, czy też po prostu bioenergią, jest najzwyczajniej w świecie energią, którą emanuje każda żywa istota. I teraz uwaga, pisowni i rodzajów wymowy mamy kilka, a ja tylko dodam, że ki pochodzi z języka japońskiego, a chi z języka chińskiego. Zatem, jak możecie się domyślić, mamy tutaj do czynienia m.in. z tradycyjną medycyną chińską oraz z indyjskimi systemami medytacji, które właśnie są oparte o system 7 czakr. Czakry są centrami energetycznymi, z którymi możemy medytować, pobudzać je i przez które przepływa energia. Jeżeli te czakry są zablokowane, to pewne sfery naszego życia będą zaburzone. Jeżeli jesteś sceptykiem i nie do końca przemawia do ciebie wizja niefizycznych centrów energetycznych, to dla uproszczenia możesz je postrzegać jako pewne sfery swojej psychiki albo jako obszary ciała, które są powiązane z pewnymi organami, splotami nerwowymi, etc. Niezależnie jednak od Twojego systemu wierzeń, jesteś w stanie sukcesywnie wykorzystać medytację mistyczną oraz medytację z czakrami, nawet jeżeli jesteś najgorszym sceptykiem. Dlaczego? Dlatego, że czakry nie muszą fizycznie istnieć, aby tego rodzaju medytacja działała.
Jak to działa? Już tłumaczę. Otóż skupianie się na pewnych obszarach swojego ciała i głębokie wizualizowanie pewnego koloru w danych miejscach tak czy inaczej będzie wpływało na nasze samopoczucie, pracę naszego organizmu, w tym pracę organów. Co za tym idzie, jesteśmy w stanie manipulować fizjologią naszego organizmu wedle naszego uznania. Tak jak każda inna umiejętność, tego rodzaju medytacja jest zwyczajnie trenowana poprzez regularną praktykę. Teoria teorią, ale nawet jeżeli masz nikłe pojęcie o wschodnich systemach wierzeń i o starożytnych systemach medytacji, tak czy inaczej jesteś w stanie nauczyć się pracy z energią ki w zaciszu własnego domu. Zanim jednak przejdziemy do opowiadania o każdej z czakr czy też czakramów po kolei, przejdźmy sobie na wstępie do tego, czym tak naprawdę jest nasze biopole. Aura, pole auryczne, zwał jak zwał. Jest to pewnego rodzaju eteryczne, niefizyczne pole, które wydziela każdy żywy organizm. I teraz ponownie, jeżeli nie jesteś zwolennikiem mistycznych filozofii, to możesz sobie to tłumaczyć na przykład promieniowaniem elektromagnetycznym, czy też dla przykładu wydzielaniem różnych feromonów, mową ciała i tego typu podobnymi czynnikami. Niemniej jednak ten materiał ma tyczyć się medytacji mistycznej i takiej właśnie terminologii będę w tym materiale używał. Nasza aura, czy też biopole, jest swego rodzaju mapą naszej psyche. Jeżeli zatem coś z pewnymi obszarami naszej psychiki jest nie tak, będzie się to odzwierciedlało w naszej aurze. Analogicznie rzecz biorąc, można tutaj wziąć przykład centrów energetycznych oraz czakramów. Jeżeli praca tych czakr jest zaburzona, to sfery psychiki oraz praca organów cielesnych, które widnieją w naszym ciele fizycznym, pozostanie w pewien sposób zaburzona. Pracując z czakrami poprzez właśnie manipulację bioenergią albo też głęboką wizualizację, jesteśmy w stanie doprowadzić ich pracę do porządku i tym samym zadbać o nasz dobrostan mentalny. Dzięki temu zrównoważymy to, co dzieje się w naszej psychice i naszym życiu. Pamiętajcie, że poprzez pracę z mikrokosmosem, czyli naszym wnętrzem, będziemy oddziaływali na makrokosmos, czyli na rzeczywistość, która nas otacza. Mówiąc nieco bardziej dosadnie, można by rzec, że jeżeli ułożymy sobie wszystko wewnętrznie w naszej głowie, to będziemy doszukiwali się we wszystkim pozytywnych rzeczy, postrzegali rzeczywistość obiektywnie i nie dawali ponosić się negatywnym emocjom. Jeżeli natomiast nasza psychika będzie zaburzona i nie będziemy nad nią panowali, to będziemy mieli do czynienia z sytuacją zupełnie odwrotną. Będziemy wszędzie doszukiwali się negatywów i po pewnym czasie stanie się to samo spełniającą się przepowiednią.
Czyli poprzez doszukiwanie się negatywów wszędzie dookoła, zaczniemy sobie podświadomie i wybiórczo przyciągać je do siebie oraz pakować się w sytuacje, które nie są zgodne z naszą prawdziwą naturą i z naszym celem w życiu. Pamiętajcie także, że jeżeli nasza psychika jest zaburzona, to odzwierciedla się to w naszej aurze. Adekwatnie poprzez pracę z energiami możemy wpłynąć na naszą psychikę i odwrócić te zmiany oraz poprawić swój stan mentalny. Dlatego też medytacja z czakrami jest jedną z metod wpływania na swój umysł i wyzwalania w nas pełni potencjału oraz odblokowywania mentalnego dobrostanu. Ale dość już tej suchej teorii. Przejdźmy do omówienia 7 głównych czakr i tego, w jaki sposób wpływają one na nasz organizm, na nasze myślenie i przede wszystkim na nasze akcje. W systemie 7 czakr, jak nazwa wskazuje, mamy 7 głównych centrów energetycznych. W tym materiale nie będę jeszcze odnosił się do nadi, czyli kanałów energetycznych, natomiast w dużym skrócie powiem, że można je porównać do głównych żył czy też naczynek krwionośnych. I tak samo jak krew przepływa przez nasz organizm, dostarczając tlenu oraz składników odżywczych, tak samo energia przepływa przez nasze centra energetyczne, wpływając na nasze funkcjonowanie. A teraz, jako że głównych czakr mamy w tym systemie 7, to przejdźmy do omówienia każdej z nich. Pierwszą czakrą jest czakra podstawy, zwana także Muladhara. Ta czakra jest zlokalizowana mniej więcej w okolicach naszej kości ogonowej. Ma ona kolor czerwony i odpowiada za poczucie bezpieczeństwa oraz pracę naszego fizycznego organizmu. Drugą czakrą jest czakra sakralna, zwana także Swadhisthana. Jest ona powiązana z kolorem pomarańczowym, znajduje się dosłownie kilka palców poniżej naszego pępka i odpowiada m.in. za kreatywność, witalność, jest także kojarzona z żywiołem wody oraz pracą układu trawiennego oraz innych zlokalizowanych w tej okolicy organów wewnętrznych. Dodatkowo jest ona powiązana z energią seksualną oraz naszym libido. Następną czakrą jest czakra splotu słonecznego. Jest ona zlokalizowana, a no właśnie, w okolicy naszego splotu słonecznego, czyli mniej więcej tutaj. Ta czakra jest koloru żółtego, jest ona powiązana ściśle z naszym ego, rolami społecznymi i przede wszystkim wyobrażeniem o nas samych. Jest ona odpowiedzialna także za więź ze światem i uczucie pewności siebie. Także osoby, które mają zaburzoną pracę czakry splotu słonecznego, czyli manipury, mogą cierpieć na problemy z pewnością siebie.
Dalej przechodzimy do czakry serca. Jest ona koloru zielonego i jest ona zlokalizowana mniej więcej tutaj. Ta czakra jest odpowiedzialna za uczucie miłości, jest powiązana z żywiołem wiatru i przede wszystkim, jeżeli poruszam tutaj temat miłości, nie chodzi mi tutaj o romantyczne zauroczenie czy też zakochanie się. Jest to miłość bezwarunkowa i wszechobecna. Osoby, które mają tę czakrę w pełni funkcjonującą, są zwyczajnie pozytywne i łatwo nawiązywać z nimi kontakty. Te osoby zazwyczaj są uczciwe, szczere i przyjacielskie. Natomiast jeżeli praca tej czakry jest zaburzona, to sugeruje, że dana osoba może mieć problemy z odczuwaniem głębszych emocji, może mieć problemy z brakiem zaufania do siebie czy też innych osób i najprawdopodobniej została w przeszłości zraniona, dlatego w ten sposób blokuje się przed pewnymi uczuciami. Dalej przejdziemy sobie do kolejnej czakry, jaką jest czakra gardła. Ta czakra jest koloru błękitnego i odpowiada za ekspresję samego siebie. Czyli osoby, które mają problem z czakrą gardła, zwaną także Vishuddha, będą najpewniej miały problem z wyrażaniem swoich emocji w pełni. Kolejną czakrą jest czakra dobrze Wam znana. Jest to czakra trzeciego oka, która jest koloru indygo i znajduje się pomiędzy naszymi brwiami i kilka centymetrów w górę, mniej więcej na środku czoła. Ta czakra jest powiązana z ilorazem inteligencji, z naszą bystrością, wglądem w samych siebie i przede wszystkim z prekognicją. Osoby, które mają mocno rozwiniętą czakrę trzeciego oka, będą w dużym stopniu podatne na wszelkiego rodzaju techniki medytacji właśnie mistycznej oraz dodatkowo bardzo łatwo będzie im przychodziła zdolność do wizualizacji różnych rzeczy. W dużym skrócie można by powiedzieć, iż czakra trzeciego oka, zwana także Ajna, jest zwyczajnie odpowiedzialna za nasze umiejętności mentalne, za zdolności niefizyczne, czy też, jak niektórzy lubią to sobie mówić, parapsychiczne. Następnie przechodzimy do czakry korony, zwaną także Sahasrara w sanskrycie, i ta czakra jest koloru fioletowego. Jest ona odpowiedzialna za oświecenie, jedność z Bogiem, jedność z Wszechświatem i kosmiczną unię. Jeżeli mamy do czynienia z osobą, która ma bardzo mocno rozwiniętą czakrę korony, to możemy mieć pewność, że ta osoba jest rozwinięta duchowo. W przeciwieństwie do czakry trzeciego oka, która może dawać swego rodzaju głębszy wgląd w siebie, wizję oraz ułatwiać nam pracę z naszym umysłem, czakra korony stricte jest odpowiedzialna za nasz poziom, nazwijmy to, oświecenia. Oznacza to, że osoba, która ma mocno rozwiniętą czakrę trzeciego oka, niekoniecznie musi mieć mocno rozwiniętą czakrę korony. Mimo iż te czakry są ze sobą powiązane, to jednak reprezentują nieco odmienne idee.
Również może to oznaczać, że jeżeli ktoś ma mocno rozwiniętą czakrę korony i jest, jak to się mówi w cudzysłowie, oświecony, to niekoniecznie będzie oznaczać, że ta osoba będzie posiadała wysoce rozwinięte zdolności mentalne, ponieważ może być tak, że dana osoba nie skupiała się na pracy ze swoim umysłem pod względem praktycznym, a raczej na uczuciu kosmicznej unii, na pracy ze swoimi duchowymi opiekunami oraz wyższymi energiami i doznawała regularnie mistycznych stanów świadomości, jednakże nie pracowała nad takimi umiejętnościami jak podejmowanie decyzji pod presją, wizualizacja, dywinacja, podróże mentalne i inne powiązane praktyki. Niemniej jednak warto zaznaczyć, że żadna czakra nie jest lepsza od drugiej. Wszystkie czakry powinny pracować w harmonii i równowadze ze sobą, ponieważ kiedy jedna z nich nie będzie funkcjonowała poprawnie, można to porównać do systemu hydraulicznego, w którym jedna z rur nagle się zatyka. Nagle okazuje się, że przepływ wody nie jest taki, jaki być powinien i w pewnym momencie system może ulec uszkodzeniu, zacząć przeciekać i będzie trzeba wzywać hydraulika, czyli w naszym wypadku specjalistę, bioenergoterapeutę lub osobę, która zajmuje się treningiem mentalnym, aby wskazała takiej osobie ścieżkę do samouzdrawiania lub też pomogła jej korzystając z takich umiejętności, jak na przykład bioenergoterapia, którą sam zaznaczę, że można się jej nauczyć. Nie jest to nic, czego każdy z Was nie dał rady, by nauczyć się i wyszkolić się w tym kierunku, nawet trenując w domu bez mentora. Jest to coś, co podobnie jak ogromna muskulatura, czy też zdolność do koncentracji, może zostać wyćwiczone. Także pamiętajcie, nie ma czegoś takiego jak ja nie nadaję się do medytacji albo nigdy mi to nie wychodziło, prawdopodobnie jestem spisany na stratę. Nie, to jest po prostu negatywny mindset, negatywne myślenie. Jesteś w stanie się tego nauczyć, ale jeżeli nie masz co do tego predyspozycji i nie wychodzi ci to naturalnie, to będziesz musiał poświęcić nieco więcej pracy niż osoba, która zwyczajnie czuje się jak ryba w wodzie, medytując w ten sposób. Ale uwaga, nie jest to wcale taka zła wiadomość. Może to oznaczać, że najprawdopodobniej Twoje talenty są ulokowane gdzie indziej i być może nie do końca wychodzi Tobie praca z umiejętnościami mentalnymi, z wizualizacją, świadome śnienie, eksterioryzacja i inne tego typu zdolności duchowe, ale za to świetnie sobie radzisz z logicznym rozumowaniem, czy też na przykład z treningiem fizycznym i możesz się pochwalić wysokim poziomem energii witalnej oraz zdrowym ciałem fizycznym. Jak zatem pracować z czakrami, jak nauczyć się manipulacji energią? No cóż, nie starczy nam czasu w tym materiale, żeby omówić dokładnie, co trzeba zrobić, aby wyszkolić w sobie cały ten proces. Jednakże mogę uchylić rąbka tajemnicy i nakierować Was na pewną drogę. Pierwsze, co musicie opanować, to zdolność do głębokiej koncentracji. Następną umiejętnością będzie wizualizacja. Później poprzez proste metody pracy z własną aurą i z wyczuwaniem własnego biopola możecie pobudzić w sobie zmysł do wyczuwania energii. Następnie, kiedy przyjdzie już to Wam stosunkowo łatwo, to wtedy będziecie mogli skupić się na manipulacji energią, wczuwaniu się w jej przepływ, jej flow i manipulacją nią w taki sposób, aby na chwilę popłynęła lekko w lewo, a potem lekko w prawo. Kiedy będziecie czuć się stosunkowo wydajni w tej metodzie, możecie przejść do koncentracji na danych czakrach i to zazwyczaj osiąga się poprzez zwyczajną koncentrację na obszarze ciała, który jest przypisany do danej czakry, wizualizowania specyficznego, powiązanego z tą czakrą koloru oraz kierowaniu energii w ten sposób. Ale z racji tego, że jest to praktyka nieco bardziej skomplikowana, to tym zajmiemy się w kolejnych materiałach. Aczkolwiek jeszcze dzisiaj chciałbym Ci pokazać jedną bardzo prostą metodę, za pomocą której możesz nauczyć się wyczuwać energii. Jednym osobom może to zająć kilka minut, innym kilka dni lub tygodni, ale nie przejmuj się. Każdy uczy się innych umiejętności w swoim tempie. Dlatego jeżeli nie wyjdzie Ci to od razu, to nie ma w tym nic złego. Daj sobie na luz, poświęć tej praktyce kilka dni czy tygodni więcej, a gwarantuję Ci, że w przeciągu 2 czy maksymalnie 3 tygodni, nawet jeżeli wychodzi Ci to z początku bardzo kiepsko, to będziesz w stanie wyczuć własną energię i własną aurę. A teraz uwaga, podążaj za mną i słuchaj uważnie tego, co mówię. Wystaw ręce przed siebie. Niech będą one w odległości powiedzmy mniej więcej 30-40 cm na oko. Powoli, mniej więcej w tym tempie, zacznij je zbliżać do siebie i przekieruj swoją uwagę do wnętrza dłoni. W pewnym momencie, kiedy zbliżysz je do siebie wystarczająco, poczujesz, że coś się dzieje. Będzie to uczucie porównywalne ze swego rodzaju odpychaniem, magnesem, przyciąganiem, zimnem, ciepłem lub być może nawet i wiatrem lub też ogniem płynącym w środku Twoich dłoni. U każdej osoby te sensacje mogą być inne, dlatego że każdy z nas jest indywidualną jednostką i może odczuwać pewne rzeczy inaczej. Natomiast jeżeli poczujesz cokolwiek dziwnego, może to być mrowienie, ciepło, zimno, wiatr, magnes, cokolwiek, to znaczy, że jesteś na dobrej drodze. Następnie diabeł tkwi w szczegółach. Kiedy zbliżymy już dłonie do siebie i zaczniemy wyczuwać nasze biopole, co musimy zrobić, to zacząć je powolutku oddalać, pozostając w pełni skoncentrowanym i starać się wyczuć granicę, między którą nasze biopole zaczyna się na siebie nakładać, a potem powoli od siebie oddalać. I teraz, jeżeli mamy już tę odległość, gdzie w moim przypadku jest to mniej więcej tutaj, to zaczynamy zbliżać oraz oddalać naprzemiennie dłonie. Robimy to w różnym tempie i kluczowe jest tutaj to, że chcemy się skupić na samym uczuciu, kiedy nasza aura się przenika. Czyli jest to dosłownie kilka sekund, gdy czujemy, kiedy biopole zaczyna się na siebie nakładać, a potem oddalamy od siebie dłonie i czujemy, jak ono się od siebie oddala. Uczucie nakładania się na siebie biopola można porównać ze swego rodzaju eterycznym kisielem czy też budyniem. Energią, która jest z jednej strony niefizyczna i eteryczna, z drugiej strony gęsta oraz lepka. W miarę jak będziesz praktykował, to to uczucie będzie stawało się coraz mniej subtelne, a coraz bardziej wyraźne. Pamiętaj jednak, że kluczem jest tutaj regularna praktyka, ponieważ w 2 tygodnie możesz się owszem nauczyć całkiem wyraźnie wyczuwać swoją aurę, to miej świadomość, iż jeśli poprzestaniesz na tym, to najprawdopodobniej na tym zakończy się Twoja kariera. Następnie, kiedy już uda Ci się wyczuć swoje biopole i będziesz w stanie rozróżnić, kiedy styka się one ze sobą i od siebie odsuwa, proponuję wykonać ćwiczenie czegoś, co ja nazywam eterycznym masażem. Zwyczajnie masujemy swoją aurę oraz swoje dłonie i koncentrujemy się na sensacjach, które płyną z wewnętrznej części dłoni. Zauważycie, że w zależności od tego, czy trzymamy dłonie tutaj, czy tutaj, to odczuwamy inne doznania płynące z naszej dłoni. Jest to związane z tym, że energia jest skondensowana w jednych obszarach ciała bardziej, w innych mniej. I tak samo jak zbiera się ona na przykład w opuszkach palców albo na środku dłoni, w większości przypadków najłatwiej, tak samo w innych fragmentach uzbieranie jej i sprawienie, aby była ona wyczuwalna, może wiązać się z nieco większym nakładem pracy. Dlatego też, jeżeli przykładowo w środku naszej dłoni zbiera się najwięcej energii, to kiedy zrobimy coś takiego, możemy zacząć odczuwać, że energia przepływa z środka naszej dłoni do palców przeciwstawnej dłoni. Kiedy zaczniemy poruszać następnie naszą dłonią, będziemy odczuwali coś na zasadzie magnetycznego masażu. Jeżeli udało Ci się do tego dojść już teraz, w tej chwili, kiedy naśladujesz mnie i próbujesz wyczuć energię ki, korzystając z ćwiczeń, które teraz przedstawiłem, to znaczy, że jesteś na bardzo dobrej drodze i prawdopodobnie tego rodzaju praca będzie dla Ciebie bardzo opłacalna. Jeżeli jednak nie, to nie przejmuj się. Poćwiczysz parę dni lub parę tygodni i powoli pewne subtelne odczucia zaczną się pojawiać, a później będzie już tylko z górki. Na zakończenie omówmy temat, do czego faktycznie można wykorzystać pracę z energią.
Czy można nią wyleczyć raka? Czy można nią zlikwidować głód na świecie? Zdecydowanie nie. Jednakże, jeżeli nauczysz się manipulować energią i rozwiniesz w sobie zdolność do bioenergoterapii, tak swoją drogą wtrącę, że ja jestem mistrzem bioenergoterapii w kilku systemach, to będziesz w stanie na przykład poprawić swoje lub cudze samopoczucie, niwelować bóle głowy, a nawet i relaksować pewne mięśnie bez ich dotykania. Będziesz także w stanie wpływać na pracę organów i wiele innych rzeczy. Część z umiejętności, którą będziesz w stanie wtedy posiąść, może wydawać się niecodzienna i być może niektórym z Was będzie ciężko w to uwierzyć, jednakże zapewniam Was, po ponad 20 latach praktyki doskonale zdaję sobie sprawę z tego, co jest realistyczne, a co nie. I sam doznałem pewnych fenomenów, i to niejednokrotnie, także jestem w stanie poręczyć za te słowa swoją głową. Także zanim przejdziemy do kolejnego odcinka, który będzie rozwijał temat medytacji mistycznej oraz pracy z energią, wykonaj te dwa ćwiczenia. Spróbuj nauczyć się wyczuwać swoje biopole, a jeżeli zacznie Ci to przychodzić z łatwością, to przejdź do praktyki eterycznego masażu. Jeżeli nadal jest Ci mało, to możesz zacząć próbować wykonywać eteryczny masaż na innych częściach ciała. Na przykład uzbierać energię w swojej dłoni i skupić się na tym, aby bez dotykania wymasować nią sobie na przykład płat czołowy. Może Ci to pomóc w osiągnięciu głębszego stanu relaksacji, skupienia oraz przede wszystkim w niwelowaniu bólów głowy. No i jak zwykle miałem nagrać 10-minutowy materiał, ale troszeczkę się zagadałem. No ale cóż, nic takiego. Na zakończenie, jako zachętę, dodam także, że w kolejnych epizodach będziemy omawiali takie tematy jak praca z świadomym śnieniem, podróże szamańskie, czy też nawet i eksterioryzacja, czyli projekcja astralna lub mówiąc łopatologicznie, wychodzenie z ciała. Natomiast zanim do tego przejdziemy, Tobie polecam zaznajomić się z systemem 7 czakr, poczytać na temat tego, co to jest aura i w jaki sposób oddziaływuje na nas bioenergia i przede wszystkim, jeżeli jeszcze tego nie uczyniłeś, zostawić subskrypcję na kanale, dać łapkę w górę i ustawić dzwoneczek, abyś pozostał na bieżąco z powiadomieniami dotyczącymi kolejnych materiałów. A na dzisiaj to by było na tyle. Żegnam serdecznie i życzę udanego weekendu.